Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chciałam poruszyć ważny problem, a stosunkowo w naszym kraju mało znany, dotyczy on elektrosmogu. Elektrosmog jest to smog elektromagnetyczny. To określenie promieniowania elektromagnetycznego o różnej częstotliwości należącego do zakresu promieniowania niejonizującego, najczęściej odnoszące się do fragmentu fal radiowych od 300 kHz do 300 GHz. Generują je radio, telewizja, telefonia komórkowa, łączność alarmowa, internet bezprzewodowy, Wi-Fi i Bluetooth. Są badania naukowe, które bezsprzecznie udowadniają, że pole elektromagnetyczne ma wpływ na powstawanie wielu chorób, w tym nowotworów. Są wśród nas osoby z nadwrażliwością na pole elektromagnetyczne. W skali makro to pole tworzą anteny bazowe, w skali mikro telefony komórkowe. Według danych statystycznych Światowej Organizacji Zdrowia, czyli WHO, kondycja zdrowotna człowieka coraz bardziej się pogarsza i WHO twierdzi, że elektrosmog do tego się przyczynia. A przyczynia się, zaburzając nam sen, obniżając efektywność działania. Powoduje on znużenie, zmęczenie, nawet depresję, bóle głowy, migrenę, szumy uszne, syndrom wypalenia zawodowego, zawroty głowy, dolegliwości sercowe, zaburzenia ciśnienia krwi i to zarówno w górę, jak i w dół, czyli ciśnienie za niskie i za wysokie, stany lękowe, mrowienie, drętwienie kończyn, problemy z nauką u dzieci, kłótliwość, ADHD u dzieci i nadpobudliwość u dzieci. To tylko niewielki fragment tego, co WHO stwierdziło. Można w tej chwili zakupić mierniki, podobne zresztą jak dla smogu, do badania elektrosmogu i stwierdzić, czy w warunkach, w których żyjemy i mieszkamy, mamy do czynienia z polem mieszczącym się w granicach normy. Każdy z tych mierników te normy pokazuje. Jest tam norma elektryczna i elektromagnetyczna. I przeczytam na zakończenie mojej wypowiedzi zalecenia Cypryjskiego Narodowego Komitetu Ochrony Środowiska i Zdrowia Dzieci. To są zalecenia, które są wzorowane na zaleceniach francuskich, izraelskich i wielu, wielu innych państw. U nas takich zaleceń nie ma. Otóż brzmią one następująco. Chroń dzieci i kobiety w ciąży przed potencjalnymi skutkami promieniowania emitowanego przez urządzenia bezprzewodowe, takie jak telefony komórkowe, elektroniczne niańki dla niemowląt oraz podczas połączeń internetowych za pośrednictwem Wi-Fi danych mobilnych. Połączenie Wi-Fi odbywa się pomiędzy routerem a urządzeniem mobilnym, smartfonem, tabletem lub laptopem z włączoną funkcją Wi-Fi.
Dane mobilne to niefortunne spolszczenie. Chodzi o transmisję danych pomiędzy stacją bazową telefonii komórkowej a urządzeniem mobilnym, smartfonem, tabletem lub laptopem z włączoną funkcją dane komórkowe. Połączenie Bluetooth odbywa się pomiędzy komputerem lub telefonem komórkowym a jego akcesoriami, bezprzewodową klawiaturą, myszką lub słuchawką. Niejonizujące promieniowanie emitowane podczas połączeń komunikacyjnych w odpowiedniej częstotliwości 30 kHz do 300 GHz jest potencjalnie szkodliwe dla człowieka. Ja apeluję do rodziców dzieci, aby ograniczać im używanie telefonów komórkowych, urządzeń elektronicznych, aby tworzyć blokady na tak zwane wiszenie w internecie. Czy te dane podane przez Światową Organizację Zdrowia są poparte badaniami naukowymi wystarczającymi, by stwierdzić, aby promieniowanie elektromagnetyczne było wysoce szkodliwe dla człowieka? Te badania są pół na pół. Ja przejrzałam, są takie, które twierdzą, że stymulują nowotworzenie, inne, że nie. Jakby na to nie patrzeć, zdrowie mamy tylko jedno i zachowanie pewnego rozsądku i bezpieczeństwa jest konieczne, a także przyjrzenie się temu, w jakich warunkach my funkcjonujemy, jak postawione są poszczególne anteny, czy nie stoją przy szpitalach, w parkach, tam gdzie normalny człowiek dla rekreacji nabywa zdrowia i siły, a może się okazać, że zamiast tego zdrowia i siły, podobnie jak zresztą bieganie w zwykłym smogu, może to człowiekowi szkodzić. Także apeluję o rozsądne używanie urządzeń, bez których się nie da już dzisiaj żyć. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Pan poseł Ryszard Wilczyński.